Y, Siema, siema, siema w tym, w Speed Buildersach.
Siema, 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 siema.
Siema, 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 siema. Co to jest Blue Eye? Dobra, to chyba powinno być proste.
W miarę łatwe, chyba. <laughs> Chyba.
Eee, no to się na tym wyłożę pewnie. I to, to jest tak, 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 tak. Okej, czarne oko było tak, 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 tak. Tak, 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 okej.
Nie, niebieskie.
Dzięki. O, chłop już skończył.
Łatwo.
Łatwo.
O, chłop też skończył. Równo dziesięć, równo dwanaście.
No.
Halo, dwóch perfekcjonistów.
<laughs> Dokładnie. O, o, chłopy, co? O, widzę, że tutaj mamy poważną tą.
O kurde.
O kurde, co to jest?
Wymagające lobby. Co tu?
Ty, czekaj, bo to, to jest za ciężkie. Ej, to jest za ciężkie, halo.
Okej.
Ja będę musiał to zgapiać. Totalnie nie zapamiętałem tego brązowego. Tak, ale tak bez kapy, totalnie tak nie zapamiętałem.
Okay. Ja w miarę.
Ja nie, ja ani trochę.
Chyba.
Może jesteś obok mnie. Bo nie wiem.
Pogubiłem się.
To tutaj? Przy tym przedostatnim było brązowe?
Zostały mi dwa... O!
Co ty, jak ty to zrobiłeś?
Zobacz u mnie. <laughs> Ej, równo dziewiętnaście, dobra, łatwo.
Znowu perfekcjonista. Nie wiem, jak ty to zrobiłeś.
Normalnie. E...
Nie wiem, zrobiłem totalnie losowo.
Tutaj był taki ten, tutaj taka gwiazdka jakby.
Ja mam nadzieję, że...
Oho.
Ja mam nadzieję, że chłopy nie ten. Nie zrobiły to jakoś kozacko.
Do, prawie masz. E... Powiem ci, że nie. <laughs>
Ile mam? sześćdziesiąt jeden procent, o nie!
Hm.
A...
Ja mam tylko sto.
Dobra. Dobra, uff. Jest dobrze.
Tak myślałem, że on odpadnie, ja nie wiem, co on tam w ogóle stworzył.
Mam nadzieję, że w ogóle wszystko dobrze mi wyłapuje audio i mikrofon. A, nie, tam to było ciężkie, to...
Co tu się... A to jest łatwe. O nie, no podstawianie bloków.
A, to jest wredne.
To strasznie.
Dobra. Nie no, przecież to jest bezsensowne, bezsensowne totalnie. I to tak. Dobra, najpierw sobie postawię te wrogów, żeby mieć jak najwięcej punktów.
Jezus. Ej, nie mogę bloków <laughs> stawiać, nienawidzę tego serwera czasami.
Też.
I double jump mi nie działa. <laughs> Ojojoj.
To klasyka, jeżeli chodzi o błędy na tym serwerze. No, źle postawiłem. Oho. No i źle z bloków mi zabrakło.
Nie wiem, coś źle zrobiłem, ale nie mam pojęcia co. A, już widzę. Bloku mi nie postawi. Zobacz do mnie. Gdzie ty jesteś?
Spadam. <laughs> Właśnie.
A.
osiemdziesiąt osiem chyba nie jest źle.
Bloku mi jednego. Nie, nie, nie przegrasz. Ty chłop obok mnie jest gorzej.
Ile miałeś?
Nie zwróciłem uwagi.
Pewnie więcej, tak.
Z dziewięćdziesiąt coś chyba, bo jednego bloku mi zabrakło.
No, o, emoji. Oho. No, to nie jest jakieś ciężkie.
No łatwe.
Tylko trzeba zapamiętać, no.
Powinno być. <laughs>
Tak, tak. Tak, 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 tak.
Tak. Tak, dobra, i teraz wypełnianie. Ja sobie... Chłop, jaki tryhard w ogóle z tym pytaniem.
Że ja?
No. Oho. A propos.
Znowu równo.
Ja tu wolno se klikam.
Widzę.
Ja nie jestem dobry w klikaniu.
Chłopco tam dziur nie wypełnił w ogóle na dole.
No wiem, no bo...
U góry jednak brzuszek.
Ja wiem.
Szanujmy się.
Łatwo. Nie, oczywiście.
Oho, on skończy.
Skończy, skończy. Dawaj, no klikaj.
No.
Dobrze.
<laughs> Już myślałem, nie?
Też. A, o nie, to jest to, nad czym się wy...
No, odpadam.
<laughs> to się, no to nad czym się wyłożyłeś. Biały, jasny.
Ten, ten.
Biały. Chyba było tak.
Oho.
Już zapomniałem.
Ja też.
To było tak.
Część pamiętam, reszty nie. <laughs>
Tak. A nie, dobra, bo chyba... No nie. Chyba I D K. Nie, to było na środku chyba.
Plus. Co?
O nie, dobra, ja muszę to szybko zrobić. No bo ja myślałem, że to dobrze zbuduję, a tu ja mogę odpaść.
Ja nie wiem, co ja zrobiłem w ogóle.
Mam nadzieję, że chłop...
Ja chyba odpadnę.
Zobacz na chłopa tam. dwanaście procent mam.
Średnio. siedemdziesiąt. Dobra, to ja mam siedemdziesiąt pięć.
Nie wiem jakim co... O!
Co?
Takiej... Łatwo, łatwo, nie wiem, ale miałem dwanaście procent.
Jak? Jak? Właśnie jak?
Nie wiem, ostatnio to zrobiłem perfekcyjnie. Okej.
Okej. Okej, dobra.
Okay. Dobra.
Odstępu.
Eee, tak, tak. Nie no, to jest ciężkie, trzeba przyznać.
Jak były liście?
Co? A do... Co? A dobra.
Jak liście były?
No.
Mam problem.
Co? Jeden, jeden liść mi został?
Mam problem.
Ej, nie mam perfekcyjnie. Co mi... Co? Co? Co z tym liściem? Ja to tak zostawiam.
Nie, liście, liście inaczej były.
No ja to tak zostawiam, bo ja nie wiem, co z tym...
Mamy tak samo, żeby był remis. <laughs> Też nie ogarnąłem, jak liście były.
Ile masz? Ja mam osiemdziesiąt cztery. Czemu masz osiemdziesiąt tylko osiem? O, ile miałeś?
Co? siedemdziesiąt pięć, a mam dosłownie tak samo. Mam tylko liście źle.
Łatwo. Ten...
Ej, mam... Nie, dosłownie...
O.
Kacper, miałem dosłownie to samo, co ty.
Może płotek miałeś źle, albo a ławkę miałeś z jednym odstępem?
Nie. Tak, miałem ławkę z jednym odstępem, płotek tam, gdzie ty, bo stałem centralnie obok płotka, żeby go wiedzieć, gdzie go postawić.
Nie wiem. A używanie wersji jeden osiem może powodować bugi. To dobrze, że teraz się o tym dowiedziałem.
To dobrze, że na jeden szesnaście cztery też mam błędy.
A na jeden osiem ja nie mam aż takich jak ty. A, dobra, to musimy chyba czekać na, na ludzi. To widzimy się za chwilę, jak ludzie się pojawią.
No, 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 tu będzie cięcie.
Bo mojego skina skopiował. Albo chu-, ta, no prawie.
Ma inny kolor.
Nie, ja mam jeszcze, mój się jeszcze uśmiecha.
Leży tylko pięć osób.
No.
Chłopcu łyka tam.
Mrudzisz.
O nie, to jest to.
No. No.
Czekaj, szybko. No i...
A, tak są liście, dobra.
A, dobra, już wiem, no.
Ja też już wiem.
Ja też już wiem. Ale chłopy tutaj się powykładają. Ja to czuję już.
A tu wszyscy perfekt, tylko my byliśmy takimi pajacami.
O nie. Nie, teraz powinniśmy perfekt to zrobić.
Brakuje mi jednego liścia.
Ty, nie mam...
Aha, bo mi drewno usunęło, koza gra.
E. Wiesz, że Bartek, nie mam tego, nie mam e, schodka, bo były cztery schodki, co nie?
Ej, znowu mam perfekcyjnie, co jest?
Ej, cztery, cztery schodki były, co nie?
Czy ja coś... A nie, dobra, jestem głupi, czekaj.
Cztery schodki były, czy nie?
Trzy.
Trzy. Ty, czemu ja nie mam perfekcyjnie?
Liście, <laughs> pajacu.
Co? Nie.
Liście, pajacu.
Jak?
Zobacz u mnie. Ja mam perfekcyjnie. Liście.
Mam nadzieję, że mnie nie wy... nie wyrzuci. pięćdziesiąt cztery.
Co za chłop. Chłop obok ma tak, tak samo.
Dobra, dobra, ja musiałem szybko.
A dobra, to jest łatwe w sumie.
No. Ja musiałem kotu szybko otworzyć.
Biały, czarny, biały.
O nie, cza... Dobra.
Biały, czarny, biały.
Yy... Mam nadzieję, że to dobrze robię. Dobra, perfekcyjnie, łatwo. O, wszyscy zrobili. O nie, Facebook. Cztery. Raz, dwa, trzy. Cztery zrobiłem. Dlaczego policzyłem do trzech? Tak, no i teraz wypię. Nie wiem, gdzie, gdzie to wywaliło. Mikrofon padł, czy co? A, mikrofon. O, gra cały czas. Ej, oni tu perfekt robią, co jest? Onkas.
Halo?
Ty, co ja tu źle zrobiłem?
Halo?
No halo.
O, w końcu. Po jednym na, na rogach ma zostać.
Łatwo.
Brawo.
Ostatni zrobiłem, no nie.
Kurde. Oho, znowu to.
No dobrze. O nie, dobra, wywaliłem się tutaj już.
Trzy w rogu, cztery, cztery, jeden.
Tutaj w te...
Trzy w rogu, cztery, cztery i jeden w górę, tu gdzie jestem.
Już zapomniałem. Już zapomniałem.
Cztery, cztery. Tu, bodajże, tu. Tutaj trzy. Tutaj źle w ogóle.
Nie, totalnie zapomniałem. Cy... O jest.
Chłopco skończył.
No wiem. Nie, odpadnę tutaj. Totalnie zapomniałem. Moje, moje zapamiętywanie jest słabe.
Oko. Dobra. Elo. Przegrałem.
Ja to przegram chyba.
Nie, ja przegrałem, to masz lepiej zbudowane.
A tutaj bloczki.
pięćdziesiąt dwa procent tylko.
Okej, sześćdziesiąt jeden.
No mówiłem.
<laughs>
No. Nie no.
F.
Akurat takie budowle, takie, co jest nasrane tak byle jak, to jest
No, bez kitu. To jest strasznie słabe. Oho. Nie, nie, to jest łatwe.
łatwe. No dawaj, dawaj.
Co? Tutaj były bloczki jakieś?
Obse- no były.
Oho, mam problem.
Obserwujemy, jak, jak sobie radzi Dobo. Bartek z V G T. Chyba tutaj komentarzu. Czy sobie poradzi, czy, czy zdoła?
A dobra.
Czy mu psyra siądzie, czy mu nie siądzie?
No, bloczku nie mam. Dobra, już mam.
Zdołał, jest perfekcyjnie. Kurde.
Nie siądzie. Znaczy siądzie.
Ale że ten podrabianiec jest lepszy ode mnie.
Zobaczymy kiedy. Oho. Dobra.
Ten podrabianiec jest lepszy ode mnie.
On jest płaski, tylko... Ojoj.
That ass.
E, już mam problem.
Chłop już zapomniał.
<laughs> Czyli co?
No to jest, to jest żółte.
Mindfuck up. W sensie... Co?
No. No to jest najgorsze, że obok jest ten spoceniec, co, on, co ona wszystko zapamiętuje i ta Izabela, co kopiuje tylko. Dlatego ona wygrała ze mną.
Ja mam daleko <laughs> do wszystkich.
No i dlatego ona wygrała.
Mam problem.
Buduj szybko, szybko, no. Oczy. Możesz odpaść, wiesz?
Odpadnę, bo tamta kopiuje od chłopa obok.
No.
Chociaż nie wiem. sześćdziesiąt cztery.
Możesz odpaść, wydaje mi się. Nie.
He, frajer.
Co ona?
Znaczy, co? Oho!
Kurde. Ale czemu? Ona właśnie miała dobrze zbudowane.
Tego się nie spodziewałem.
Dziwne.
Ojoj.
O, to nie będzie miała teraz od kogo kopiować ta Izabela.
Ale przykro.
Zobaczymy, jak teraz sobie poradzi. Panie. W ogóle jak ona wolno... Ojej, jak ona buduje.
Oho.
Dobra, G G ogólnie. Dobra, wygrałeś to.
Mówisz?
No to bez kitu. Z takim, z takim, taką prędkością. Patrz, szybko zobacz, bo masz czas jeszcze. Zobacz.
Oho.
Ona to od dołu wszystko buduje.
Co tam się dzieje?
Tutaj, tutaj może jeszcze wygrać, bo to dużo czasu. Chociaż nie, nie zdąży. G G.
Nie, nie zdąży. Nie wiem, perfekcyjnie.
Zawiodła ją wolność.
<laughs> No trochę ta. Ciekawe, która to już wygrana.
osiemdziesiąta piąta.
Ktoś tam czternastą rundę ma.
No.
No to ładnie.
Ja kiedyś będę w Speed Builders.
Ja kiedyś też, ale tutaj te tematy niektóre to jest bezsens totalny.
Dobra, e, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka i widzimy się w następnych.
Również dzięki.
Zostawcie łapkę i subskrypcję. Hello.